Cześć! Dziś przygotowałam dla Was porównanie dwóch smartfonów Huawei'a. Po lewej stronie Huawei Mate osiem, po prawej Nexus sześć P, który został przygotowany i wypuszczony na rynek z, przy współpracy z internetowym gigantem Google. No już widać pierwszą różnicę. Nexusa sześć P nie można w ten sposób jak Nexusa, jak Mate osiem wyłączyć, a właściwie uruchomić ponownie, można tylko i wyłącznie wyłączyć. Więc wyłączymy oba smartfony, włączymy je ponownie. Już pierwsza różnica, jaka rzuca się w oczy, to jest rozmieszczenie przycisków. W Nexusa sześć, Nexusie sześć P mamy włącznik nad przyciskami regulacji głośności, natomiast w Mate osiem mamy na odwrót. Które rozmieszczenie według mnie jest lepsze? To w Mate. Natomiast do obu można się jak najbardziej przyzwyczaić. Włączamy oba urządzenia, zobaczymy, które włączy się szybciej. No i tak, Mate osiem kosztuje około dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt złotych, Nexus sześć P jest dostępny za około dwa tysiące osiemset złotych, zatem różnica w cenie to około dwieście pięćdziesiąt złotych. Oba te modele mają swoje argumenty, które przemawiają za tym, żeby wejść w posiadanie Nexusa sześć P lub Mate'a osiem. O tym powiem Wam za chwilę. Natomiast przede wszystkim trzeba pamiętać o tym, że tak, Mate osiem ma sześć cali, ale zostało to sześć cali zmieszczone w obudowie, która jest niewiele większa od Nexusa sześć P, którego ekran ma przekątną pięć i siedem dziesiątych cala. E, trzeba też pamiętać o tym, że pierwszą podstawową różnicą pomiędzy tymi dwoma modelami jest rozdzielczość ekranu. W Mate osiem to Full H D, czyli tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt pikseli, natomiast w Nexusie sześć P mamy dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na tysiąc czterysta czterdzieści piksele. Poza rozdzielczością, która jest różna i pora, oraz samą przekątną ekranu, mamy różnicę polegającą na tym, że w Mate osiem jest ekran I P S, natomiast w Nexusie, Nexusie sześć P mamy AMOLED. To z kolei sprawia, że AMOLED dużo lepiej wygląda, te, te nasycone barwy, lepsze odwzorowanie czerni, no i lepsza też widoczność słońca, minimalna, ale jednak. No ale widać też wyraźnie, że odwzorowanie bieli jest dużo gorsze niż w Mate osiem, gdzie te barwy wyświetlane na ekranie są po prostu bardziej neutralne, no i trochę też zimniejsze niż właśnie w Nexusie sześć P. Kolejna sprawa to to, że w obu modelach mamy Androida w wersji sześć zero, ale, no i tu jest dość ważna rzecz, w Nexusie sześć P jest to czysty Android, natomiast w Mate osiem mamy już nakładkę producenta Emotion U I, No i mimo tego, że system jest prawie ten sam, bo trzeba też pamiętać, że w Nexusie mamy sześć zero jeden, natomiast w Mate osiem sześć zero, więc jest różnica tej jedynki na końcu. Trzeba pamiętać, że różnią się właśnie też nakładką, bo w Mate mamy, w Nexusie tej nakładki brak. Co z kolei objawia się tym, że w Mate osiem mamy całe mnóstwo dodatkowych funkcji, które nam w pewien sposób też ułatwiają obsługę samego telefonu. Co widać zresztą po liczbie tych ustawień w ustawieniach, a masło jest maślane. Natomiast w Nexusie tych ustawień jest sporo mniej i są one bardzo podstawowe. Ale Nexus ma przede wszystkim jedną podstawową zaletę. Można zainstalować sobie już w tym momencie wersję testową Androida N, czyli prawdopodobnie Nutella. No i można już ten system testować. Ja zaraz Wam powiem, jakie są różnice między tymi smartfonami, co bardziej przemawia za każdym z nich. W tym momencie będę otwierała te same aplikacje, zresztą jak widzicie w tym momencie są one poukładane w ten sam sposób, żeby mi po prostu było łatwiej otwierać poszczególne aplikacje. I zobaczymy, który ze smartfonów szybciej otwiera te aplikacje. Ale spójrzmy jeszcze na jedną rzecz. Gdy uruchomimy widok otwartych aplikacji, czyli klikniemy w przycisk multitaskingu, pojawia nam się informacja o tym, że możemy sobie zamknąć tutaj wszystkie aplikacje, natomiast w Nexusie musimy, musimy je zamykać pojedynczo. No i zacznijmy pojedynek. Który smartfon jest szybszy? Zacznijmy od tego, co przemawia za Mate'em osiem. Jest to przede wszystkim tak, dłuższy czas pracy akumulatora. W Nexusie sześć P to jest około cztery i pół godziny na włączonym ekranie, natomiast w Mate osiem około sześć godzin. Dual SIM mimo wszystko jest hybrydowy, no ale najważniejsze jest to, że w ogóle jest. Gdy nie korzystamy z Dual SIM, możemy w przypadku Mate'a rozszerzyć pamięć wewnętrzną o dodatkowe gigabajty, czego w Nexusie nie uświadczymy, bo nie mamy tutaj możliwości wsadzenia dodatkowej karty pamięci. Mamy też niewielkie wymiary jak na sześciocalowy ekran, no i ten właśnie sześciocalowy ekran też jest dość dużym argumentem przemawiającym za Mate'em osiem, no bo mamy automatycznie większą przestrzeń roboczą. Oprócz tego mamy w pełni aluminiową obudowę, bez tego garba na plecach, który widoczny jest w Nexusie sześć P. No i jeszcze też mamy radio, którego w Nexusie nie ma. I przede wszystkim Mate osiem nie nagrzewa się tak jak Nexus sześć P podczas codziennego użytkowania, co zdarzyło mi się zauważyć podczas moich testów. No dobrze, a co przemawia zatem za Nexusem sześć P? No przede wszystkim czysty Android, bo nie ukrywajmy, to jest to, co chyba najbardziej pociąga nas w, właśnie w, we wszelkiego rodzaju Nexusach, niezależnie od tego, czy mówimy o smartfonach, czy o tabletach. Oprócz tego trzeba też pamiętać o tym, że jest tu wsparcie w postaci bardzo szybkich aktualizacji. No, w tym momencie możemy testować na właśnie Nexusie sześć P Androida w wersji N, czyli tej najnowszej. Oprócz tego mamy stereofoniczne głośniki. W Mate osiem mamy głośnik mono umieszczony w dodatku na dolnej krawędzi. Mamy U S B typu C, w Mate ten, to U S B jest w dalszym ciągu w postaci mikro U S B. Mamy też ekran AMOLED, według mnie jest to zdecydowana zaleta właśnie Nexusa sześć P. Mamy też nagrywanie wideo w cztery K, w Mate osiem jest to tylko i wyłącznie Full H D. No i też trzeba pamiętać, że w Nexusie mamy AppDrawera, którego w Mate osiem nie uświadczymy. No a w tym momencie widzimy, jak listy w Google Play nam się przewijają, bo na to w wielu smartfonach narzekacie, że coś tu jest nie tak z płynnością przesuwania list, więc postanowiłam Wam pokazać, jak to jest w obu tych modelach. I zobaczmy jeszcze wyniki, jakie uzyskały poszczególne modele w benchmarku Antutu, czyli jednym z najpopularniejszych. W Nexusie sześć P mamy osiemdziesiąt dwa tysiące punktów, w Antutu w wersji sześć zero cztery. Mamy tutaj, trzeba pamiętać o tym, że Snapdragona osiemset dziesięć z Adreno czterysta trzydzieści, natomiast Mate osiem uzyskał osiemdziesiąt sześć tysięcy punktów w tej samej wersji Antutu oczywiście. No a pod maską mamy Kirina dziewięćset pięćdziesiąt z Mali T osiemset osiemdziesiąt. Z racji tego, że mamy do czynienia z smartfonami ze stajni Huawei'a, czyli dokładnie tego samego producenta, można się spodziewać, że oba modele będzie łączyła jedna, co najmniej jedna cecha wspólna. No i tak właśnie jest w przypadku skanera linii papilarnych. Jak widać, nawet sam skaner z zewnątrz wygląda dokładnie tak samo, mimo tego, że telefony od siebie się różnią dość znacznie. Tak jak wspominałam wcześniej, w Mate osiem jest w pełni aluminiowa obudowa. Minimalnie tam w niektórych sytuacjach mamy do czynienia z plastikiem jak u góry i na dole, natomiast w Nexusie sześć P no, jest ten charakterystyczny garb u góry, gdzie mamy obiektyw aparatu z podwójną diodą do-, doświetlającą, co oczywiście nadaje Nexusowi takiego ciekawego wyglądu. Czy ładniejszego? No według mnie nie, natomiast no zdecydowanie może znaleźć swoich zwolenników to rozwiązanie. Wracając jednak do skanera linii papilarnych, jest, z zewnątrz wygląda dokładnie tak samo, umieszczony jest praktycznie na tej samej wysokości. Dokładnie na wyciągnięcie wsk-, palca wskazującego mamy ten właśnie czytnik i działa on w obu modelach dokładnie tak samo. A przy okazji możecie zobaczyć, jak ekrany obu tych smartfonów się palcują. No ale niestety tak jest właśnie we wszystkich smartfonach z dotykowymi ekranami. Skanery linii papilarnych działają dokładnie tak samo, czyli wystarczy przyłożyć palec do czytnika, nie musimy już robić zupełnie nic innego. Przykładamy palec i ekran nam się odblokowuje.
Możecie wierzyć lub nie, ale te skanery linii papilarnych działają dokładnie tak samo, tak samo szybko, tak samo płynnie. Raz można odnieść wrażenie, że działa szybciej ten w Mate, raz, że ten w Nexusie, ale tutaj różnica jest praktycznie niedostrzegalna podczas codziennego użytkowania. No i tak właśnie przedstawiają się oba te smartfony. Jestem bardzo ciekawa Waszej opinii na ich temat, bo strasznie trudno jest wybrać jeden konkretny model z tych dwóch. Tak jak wspominałam na początku, każdy z nich ma swoje argumenty, które przemawiają właśnie za kupnem tego, a nie innego smartfona. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, który Wy byście wybrali. Który ja bym wybrała? No chyba jednak Mate osiem, ale to ze względu na baterię i większy ekran w praktycznie tak samo dużej obudowie. Natomiast trzeba jeszcze pamiętać o tym, że w przypadku Nexusa sześć P, dzięki temu, że on ma troszeczkę mniejszy ekran, jest też węższy, dzięki czemu trochę lepiej leży w dłoni, bo Mate osiem jest szerszy, co zresztą będzie widać, jak przyłożymy oba te smartfony do siebie. No jest trochę szerszy, przez co jeżeli ktoś ma mniejsze dłonie, no to automatycznie będzie odczuwał trochę inny komfort użytkowania, może nawet i dyskomfort. To już wszystko zależy od tego, czy ktoś ma duże ręce i czy ktoś po prostu lubi duże ekrany. No dobra, tyle w tym momencie z mojej strony. Jeżeli macie jakieś pytania, ja oczywiście polecam się do kontaktu. No a tymczasem pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia w kolejnym wideo, czy to porównaniu, czy to recenzji. Do zobaczenia, trzymajcie się, miłego dnia, cześć!